Czujesz się czasami jak przybysz z innej planety? Sayaka Murata w Ziemianach bierze to uczucie i dociska do bólu. Poznaj Natsuki, dziewczynę, która od dziecka uczy się kamuflażu, aby dostosować się do fabryki. Szkoła, praca, małżeństwo, dzieci. A jeśli nie masz takiego oprogramowania, jakiego oczekuje od ciebie społeczeństwo, to co wtedy? Ta książka boli. Ta książka, powiem Wam, jest wulkanem emocji. Ona sprawia, że przyciąga nas, że wywołuje w nas wzruszenie, ból, smutek, żal, ale jednocześnie mamy obrzydzenie, wstręt, chcemy ją rzucić i na nowo w nią wchodzimy. Ta książka obnaża hipokryzję współczesnego świata. Przemoc wobec dzieci jest tolerowana, a brak popędu seksualnego jest napiętnowany. Natsuki próbuje przetrwać w małżeństwie z rozsądku, ale rodzi się w niej bunt outsiderki, w niej i w jej mężu, a także w jej dawnym przyjacielu z dzieciństwa. I teraz nasuwa się cały czas pytanie, czy to świat jest szalony, czy to może świat jest szalony, czy to może ja, kiedy próbuję się do niego dopasować.
Ja, kiedy próbuję się do niego dopasować. Czy to ludzie są normalni, czy to ja jestem kosmitą?
Czy to ludzie są normalni, czy to ja jestem na odwrót.
A może jest
Ta książka to jest groteska, tu jest horror, tu jest po prostu kumulacja różnych problemów społecznych i emocji, które są dosłownie wepchnięte w tą książkę. To jest jedna z najdziwniejszych książek, słuchajcie, jakie czytałam. Tutaj realizm miesza się ze snem albo z surrealizmem, ale to właśnie człowiek jest tutaj taki przytłoczony tym wszystkim i ona zmusza do głębokiej refleksji nad współczesnym światem.